Drugi to jest klasyk, a trzeci to jest samuraj, który jest najbardziej, jakby to powiedzieć, proponowany przez samego właściciela. Wygląda tak. Pierwszy kęs. Spoko. Czuć lekko dymek, fajnie wędzona. Nie ocieka tłuszczem. Kiełbasa dobra, pieprzna przede wszystkim. Zobaczcie, pudełko takie trochę, no jeżeli miałbym z tym chodzić, to tak trochę, wiecie, trzeba poprzesuwać, o. Dobra, samuraj leci. No tu ubrudzę mordę na pewno. No tutaj możemy poczuć, słuchajcie, Azję w bułce. Serio. Kapusta kimchi, pikle. Odradzam widelce. No, wymyślił chłopak. Zajebiste.